I gramy dzisiaj w nową grę, która wyszła no dosyć już dawno temu. I właśnie ją testujemy sobie. Pójdźmy do góry. Tutaj kolce jakieś. Tutaj bum bum. To, to bum bum za bardzo nic nie zrobiło. Więc mnie ciekawi, czy będą jeszcze update'y w tej grze, ponieważ w tej grze jakoś za dużo nie ma. Jakby fajnie by dodali jeszcze, bo to są twórcy. Bo oni, twórcy robili tutaj takie parkury i tam można było... Nie w filmiku zapomniałem powiedzieć, że zrobiłem swój własny serwer na Discordzie. A jeszcze proszę, dajcie tego małego lajka i subika, nic was to nie kosztuje. Proszę. A dla mnie to jest bardzo dużo, więc... Jest taki tam czerwony przycisk, może go klikniesz? Masz go kliknąć. Ale i tak więcej według mnie niż tutaj trochę. Prawie właśnie wpadłem ofiarą ostrza. I teraz skoczę tu. O fuck. Nie, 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 nie. Ja tam może nie tak nie chcę. Ja może tak nie chcę tam jednak. Może tak do góry. Tutaj polecę sobie tak. Będzie fajnie. Dobra, nauczyłem się w tej grze latać. Dobra, więc ja chcę tam do góry. Dobra, mam sposób teraz taki dobry. Nigdy nie, prawie nie umiem trafić ten samolot. Trzeba zrestartować i... Kurde. Dobra. Więc nie wiem. W sumie pójdę coś innego robić, bo ten samolot aż tak chyba nieważny. W ogóle jest. Okej, zwolnienie tempu. O, co to jest? Zgniatarka jakaś. Chyba. Okej, okej. Uuu. Jakąś filmu akcji. Uhu.
Uuu, dobra, stałem się jakimś kikutem. Restartujemy. W sumie mógłbym zrobić jeszcze jedno, muszę zrobić. Bo widzę, że tu są chyba kolce. Ja no aimbot po prostu. Jednak to, co tu u góry jest, chyba nic nie robi. Okej, jednak coś zrobiło. Mogę sobie wyjść? Nie mogę sobie wyjść? Aha. Dobra, więc nową mapę <coughs> przetestujemy teraz. Może to. Uuu, to, to. A to wygląda nieciekawie. Wow, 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 wow. Bardzo łatwo chyba tu złamać kości. Bardzo łatwo. Co jest? Jak ja latam. Jaki szybki. Cały poziom, no nic nie masz tak do robienia. Więc lecimy na następny. Czyli Ragdoll Fall Level. Okej, więc... Gra ma bardzo dużo ogólnie reklam i ja gram na zmodowanej wersji bez reklam. Więc tylko tyle powiem. I pod koniec filmiku pokażę wam nazwy gry. O, się zatrzymał w powietrzu. To cała fabuła Stranger Things. Dobra, no ale to chyba na tyle. I pokazuję teraz właśnie, bo powinno się pokazywać nazwa gierki. Więc nara!